Cześć, Marko, z tej strony ja, czyli Ola, i dzisiaj robimy małego pranka na mojej koleżance, że do niej nie przyjeżdżam, a tak naprawdę do niej przyjadę i to będzie w sumie śmieszne. Jeśli jeszcze nie subskrybujesz tak kanału, to zostaw taki sam czerwony przycisk tam na dole, a na pewno was nie ominie żaden film, jeśli zostawicie oczywiście z dzwoneczkiem. Ja czekam na mamę, bo mama poszła na chwilę coś tam zobaczyć yy, i lecimy, zobaczymy, jaka będzie reakcja. A bo ogólnie miałam do niej nie przyjeżdżać, bo niby, że mam karę i tak dalej. Trochę musiałam okłamać, żeby mieć film, co nie? I będzie śmiesznie. Zobaczymy, jak zareaguje, jak myślicie. Dobra. To widzimy się, jak już będziemy jechali, albo już będziemy na miejscu, czyli u mojej koleżanki. Także cześć.
O mój Boże! Hi, people! Witajcie w moim filmiku. Ja nie mogę. Wow, hi. Zabierz strusia na spacer.
Ej, wbijajcie do niej na kanał, zasubskrybujcie, to wa- do was wpadnę, co nie?
Aha.
Muszę usubskrybować twój kanał, bo jak nie, no to będzie źle. Macie w opisie linka.
Mi się już TikTok załadował.
Pokaż o tu tak na palcu.
Ech, palec, o.
Na palcu się wyświetli nazwa, ale będziecie mieli w opisie.
Jak? O mój Boże!
Jesteśmy, ale ładny masz pokój ogólnie. Fajny bardzo, co nie?
Nagrywasz mój syf?
Jaki syf! Cieszysz się?
Bardzo. <laughs> Idę wyskoczyć z balkonu.
Jezu, nie ma tak. Nagrywki.
Ja.
Nagrywki z kim? Masz, jak masz na imię?
Tak jak ty. Hi people! Poznajcie mojego pimpusia.
Jakiego pimpusia znowu?
Brudnego węża.
Ale fajny fotel też mam taki. Tylko że mniejszy. Bo mnie nie stać, patrzcie. Ale ona ma tu fajnie. Też chcę mieć w pokoju taki fotel. Ej, widać mnie? Mam nadzieję, że mnie widać.
Widać cię.
Ale fajnie.
<laughs> Śmiesznie to wygląda.
No to co? Gadamy na Ome T V.
Ometifała.
Gadamy na Ome T V.
Ale to w innym filmiku.
No, w innym filmiku może do ciebie trochę nagramy, co?
No.
Cleverbot.
Tak, Cleverbot mi rozwala.
Te.
Jezu, nie no. Ja zazdroszczę ci takiego. <gasps> Ale fajne naklejki, patrzcie.
Ach, to nie są naklejki.
No znowu, to co ty... O właśnie, to jest jej nazwa, ale wyświetli się na tamtym palcu.
To są...
Ale patrzy, fajnie tu ma, fajnie bardzo. Podoba mi się ten pokój. A teraz wam daję tutaj takie te, takie przejścia. Przejścia, jak wygląda ten pokój, także widzimy się zaraz. Wiecie, co ona powiedziała? Bo patrzcie, jak jest ten soczek, to on, w jednym było więcej. I ona się mnie pyta o troszeczkę, odrobinę, tak tyci, tyci. A może o jedną kroplę. A ona się pyta, która chce. No. Gdzie jest w tym sens? Powiedz.
Nie wiem.
Smacznego.
To trochę głupie.
Teraz będę dawać jej prezent. Chodź, wręczę ci prezent.
Ja tobie też.
Wręczam ci prezent, proszę. Za gościny, proszę, musisz to przyjąć.
Po co? Po co? Dziękuję bardzo.
Musisz...
A ty przyjmij ten, ten talerz.
Nie ma za co. Ogólnie nie jem słodyczy.
Możesz zjeść talerz, jak chcesz.
Nie, no nie ma sprawy, zjem z chęcią. Nie no, ogólnie słodyczy nie jem, ale zjem, bo jest tu takie dobre, to kolorowe. O, to jest takie piękne.
Tańczę, tańczę, tańczę.
Parabole tańczą, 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 tańczą. I teraz filtr taki kolorowy jak na TikToku. Mm. Wpadajcie do niej na kan... Na ten... Może nagrywamy dzisiaj TikToki jakieś, co?
Tak.
Tak.
TikTok y, mój. Jak ty się nazywasz na TikToku? Misie?
No nieważne, pokaż na palcu.
Pam.
Tu macie nazwę.
Wow. Oh my god! Oh my god!
Dobra.
Ja się chyba powiem.
Nie no, nie ma to jak nagrywki. To jest w sumie taka bardziej niespodzianka, prawda?
Kalni.
Dobra, lecimy.
Kalni.
Pożegnaj się z widzami.
Do nigdy, do nigdy!
Wbijajcie.
Zostawcie suba.
Nie, no dokładnie, zostawcie.
Do nigdy.
Na pal... Nie, to, no na pal.
No dobra.
Ogólnie mało było mnie widać. To co, widzimy się kiedy? Jutro, tak? Jutro się pojawi film, co nie? No, jutro, to widzimy się jutro.
No, raczej tak. Bye.
Bye.
Bye. Ale niektórych rzeczy, okej? Nie tam, nie tam, nie tam, nie tam. Wiesz, bo to jest syf, a ty to nagrywasz, Ola. Plan lekcji. Mój syf. Tak dobrze wiecie, widzowie. Trzeba zasubskrybować ten kanał, nacisnąć
Bądź manekinem. Bądź manekinem!
Stachu Jones żegna was.